Witam Was w kolejnym filmie z serii Najnowsze Osmo Pocket. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak ustawiam swój egzemplarz pod nagrywki w celu wyciągnięcia maksimum informacji z obrazka. Jak wiecie, sterowanie Pocketem może odbywać się na dwa różne sposoby. Poprzez dwucalowy, dotykowy ekran, do którego w żaden sposób nie można się przyczepić, zresztą mówiłem o tym przy okazji recenzji, oraz poprzez dedykowaną aplikację dostępną na iOS-a i na Androida. My akurat wybierzemy tą drugą opcję z bardzo prostego powodu. Tutaj można porobić zrzut ekranu, wszystko jest na dużo większym ekranie, jest też dużo bardziej czytelne i wydaje mi się to po prostu dużo wygodniejsze. Pierwszą istotną kwestią jest oczywiście wybór trybu manualnego, który daje nam zdecydowanie więcej możliwości, jeżeli mówimy o samych ustawieniach kamery. Jeżeli chodzi o automat, no to umówmy się, jest on dosyć ubogi. Następnie przechodzimy do rozdzielczości i tutaj wybieramy cztery K. Czemu nie dwa siedem K albo załóżmy tysiąc osiemdziesiąt p? To jest akurat bardzo proste, ponieważ zależy nam na jak najlepszej jakości naszego obrazka i też warto pamiętać o tym, że jak nagrywam coś załóżmy w cztery K, to tutaj też będziemy mogli się pokusić o to, że taki obrazek później będzie można wyskalować o czterdzieści do pięćdziesięciu procent, on zbytnio nie będzie tracił na jakości. Też bardzo plusem tego urządzenia jest to, że tutaj mamy jednocalową matrycę, o czym również warto pamiętać. Jeżeli chodzi o klatkaż, to tutaj to zostawiam Wam. Ja raczej mam taką zasadę, jeżeli nagrywam jakieś takie filmy bardziej gadane, typu tak jak teraz, to robię całość w dwudziestu czterech, ewentualnie trzydziestu klatkach. Jeżeli chciałbym zrobić coś, załóżmy, bardziej dynamicznego, załóżmy jazdę na rowerze, jazdę samochodem, jakieś wędrówki, no to wiadomo, wtedy można się pokusić o sześćdziesiąt klatek, które później dodatkowo będzie jeszcze można zwolnić o dobre pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent i z tego już możemy zrobić jakąś namiastkę slow motion. Na chwilę wrócimy jeszcze do ustawień trybu manualnego, ponieważ tutaj mamy jedną bardzo istotną opcję, a mianowicie jest to prędkość migawki. Jeżeli nie wiecie, ustawia się na takiej zasadzie, że jeżeli nagrywacie coś w dwudziestu czterech albo załóżmy dwudziestu pięciu klatkach, no to wtedy prędkość migawki będzie wynosiła jedną pięćdziesiątą sekundy. Jeżeli jest w trzydziestu klatkach, jedną sześćdziesiątą i tak dalej, i tak dalej. Ta wartość zawsze będzie dwukrotnie większa. Z mojej strony jeszcze jedna szybka uwaga, jeżeli nagrywacie cokolwiek w plenerze i macie tą taką słynną polską szarówkę, ewentualnie świeci gdzieś tam słońce, pamiętajcie o używaniu filtrów N D, żeby ten obrazek nie był przepalony. Jeżeli chodzi o wybór akcesorii tego typu, no to tutaj wiadomo, firma D J I, dedykowane produkty, ewentualnie można się pokusić o jakiegoś Freewella. Możliwe, że Polar Pro coś w przyszłości również w tym temacie wypuści. Pora na filtry upiększające, czyli coś, z czego nigdy nie korzystam. Jeżeli jednak macie taką potrzebę, macie taką fantazję, śmiało możecie się tym pobawić. Wachlarz jest naprawdę bardzo duży, ze swojej strony mogę powiedzieć tylko tyle, że działają one w naprawdę bardzo dobry sposób i momentami wręcz jest to przerażające, jak można zmodyfikować swoją twarz. Dochodzimy do trybu profesjonalnego, czyli opcji, którą obowiązkowo musimy włączyć. Jeżeli jednak nie macie takiej potrzeby, no to jak widzicie tutaj do wyboru będziecie mieli tylko możliwość włączenia oraz wyłączenia siatki, którą oczywiście również włączymy, ponieważ ona przyda nam się przy późniejszym kadrowaniu. Tryb ustawień ostrości, albo jak kto woli autofokus, w moim przypadku był ustawiony na serię i tutaj muszę przyznać, że działa on w naprawdę bardzo dobry sposób i ciężko się do niego w ogóle przyczepić. Tak samo zresztą jest z rozpoznawaniem oraz śledzeniem twarzy. No, Działa to w naprawdę genialny sposób jak na sprzęt tego typu oraz na kwotę, jaką w ogóle trzeba za to zapłacić. Jeżeli macie zamiar robić przeróżne filmy typu unboxing, gdzie, się, gdzie robicie jakieś recenzje jakiegoś produktów itp. itd., warto również się zastanowić nad trybem prezentacji produktów. Zresztą ten patent możecie już kojarzyć załóżmy z Sony Z V jeden. Balans bieli ustawiamy w zależności od warunków, jakie panują załóżmy na zewnątrz albo w pomieszczeniu, w jakim aktualnie się znajdujecie i nagrywacie materiał. Jeżeli ktoś nie czuje się w tym dobrze, śmiało możecie korzystać z automatu, ponieważ w przypadku firmy D J I działa on naprawdę bardzo dobrze. Pora na kolor albo jak kto woli wybór profilu. W moim przypadku jest to oczywiście D log M, czyli płaski profil. Tutaj mam możliwość nagrywania wszystkiego w dziesięciu bitach. Późniejsza edycja tego materiału nie jest jakaś strasznie skomplikowana i nawet jeżeli macie jakieś takie proste programy do obróbki czy aplikacje, to tutaj wydaje mi się, że jak narzucicie dobry filtr, to ten obrazek już będzie w miarę wyglądał. Jeżeli jednak ktoś nie czuje się w tym dobrze, no to wiadomo, tutaj zawsze zostaje H L G. Jeżeli jednak to również Wam nie podchodzi, no to wiadomo, całość robimy w profilu neutralnym, naturalnym, normalnym, jak zwał, tak zwał. I on również z racji tego, że mamy jedną całą matrycę, wypada całkiem ok. Pora na ustawienia audio. Kanał to oczywiście stereo, jeżeli mówimy o wszelkiego rodzaju redukcjach szumu, wiatru itp. itd. Te opcje zazwyczaj mam wyłączone i całość ogarniam sobie z poziomu edytora. Jeżeli chodzi o same ustawienia mikrofonu, to jeżeli nagrywam coś w pomieszczeniu zamkniętym, to zazwyczaj był to mikrofon frontowy. Jeżeli załóżmy nagrywałem coś w plenerze, no to wiadomo, mogłem również odpalić to dodatkowe mikrofony. Aczkolwiek ze swojej strony sugerowałbym, jeżeli macie zamiar robić różnego rodzaju nagrywki, wyposażyć się w mikrofon zewnętrzny. I też bardzo fajną propozycją jest tutaj wersja combo, która posiada właśnie taki zewnętrzny mikrofon. Alert o nadmiernej ekspozycji warto sobie włączyć, tak samo zresztą będzie z histogramem. Jeżeli ktoś nie wie, jak się tym posługiwać, do czego to służy, odsyłam Was do wujka Google. Jeżeli zaś chodzi o opcję timecode, no to tutaj w zależności od potrzeb. Ja akurat z tej opcji czasami korzystam, jeżeli załóżmy robię jakieś bardziej skomplikowane ujęcie. Jeżeli nie macie takiej potrzeby, śmiało można to wyłączyć. Zoom cyfrowy zdecydowanie odradzam, ponieważ tutaj obrazek będzie tracił na jakości, dlatego warto całość nagrywać w jak najwyższej rozdzielczości. Jeżeli macie zamiar coś sobie przybliżyć, wiadomo, lepiej zrobić to na etapie edycji i całość powiększyć sobie o dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści procent i będzie to wyglądało zdecydowanie lepiej. Jeżeli jeszcze całość robicie w płaskim profilu, w dziesięciu bitach, no to wtedy wiadomo, mamy komplet. Na sam koniec został nam gimbal oraz jego ustawienia. Wiadomo, tutaj wszystko robimy w zależności od potrzeb oraz to, co aktualnie nagrywamy. Jeżeli ktoś w ogóle tego nie ogarnia, no to tutaj producent wychodzi nam z pomocną ręką, ponieważ stworzył bardzo prosty i fajny samouczek, w którym pokazuje, jak gimbal działa, jak go używać, jakie w ogóle tryby istnieją i co można przy jego pomocy zrobić. Słuchajcie, na dzisiaj to będzie tyle. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.